Ej, przerwa, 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 przerwa.
Po chuj przerwa.
A, ja pierdzielę.
Jezu.
Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
Ale mi się siku chce.
Mi też.
Ej, dobra, szybko, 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 szybko. F1, F1, F1.
360 no scope. Chodź, oboje skoczymy.
Jak wszyscy
Dawaj, dawaj.
Ale flasha dałem.
Grayson, my tylko na ciebie czekamy.
Gregson, jakieś specjalne zaproszenie?
No już, bo ja teraz wygrywam surfa.
Kumasz, on wygrywa surfa, dajcie mu spokój.
Ja
Ma line up.
Jaki line-up, kurwa, pochodnie.
Olimpiada, kurwa.
Oj,
O kurwa, stary. Zamknij pizdę. Kurwa, wariat. Ja chyba idę, kurde, na Cats Goes Fishing, nie?
Tu prosto jest.
Tu jest, tu jest!
Ten purple jest dobry, mi się on podoba.
On to ugra, patrzcie na to.
On jest boss. No prawie.
Masz tego head.
Co robisz?
Bierz, bierz to, bierz to, bierz to. No bierz to, bubles.
Nie, ja mam lepsze. O kurde, co jest? Przestraszyłem się typa. Ale spray życia.
U mnie jeden obity, coś. Bo nawet żarki mam.
Long jest?
Ty, ja zapomniałem, żeby dawać info, nie?
Nie, to nieźle ty.
Bo ja tu sneaky byki akcję robiłem, facet. Wstałem, wstałem,
To być ventem.
Rotuję ventem.
O kurde, ja rzuciłem.
Biegnij, biegnij back. No nie.
Masz wszystkie moje nejdy. Ja i tak zginam.
Wenty wszedł, wenty wszedł.
Ale kakaraka.
Hello team.
Shut the fuck up, idiot.
Ale kurwa.
Ty, a teraz ty żebyś zwrócił info, że już mi wszedł na plecy facet.
Wariat.
Wariat.
Ja się musiałem skupić, bo quifowałem wszystkie strzały, że
No właśnie, to samo miałem, facet. Teraz to żeś też dowalił w lesik. 1 za 1, jesteśmy kwita. <laughs> Jest na blisko. Ale biało.
Nie ma tu ich, nie?
Tak. <laughs> Jakby ci to powiedzieć. O panie, ale to słowo. <laughs> Boli cię coś, Bubles? Wszystko okej? O Jezus.
Ujojoj.
O Jezus.
Ujojoj. O.
Nie widziałeś tego, nie widziałeś tego, nie widziałeś tego, nie widziałeś tego nawet. Tego też.
Ty, gdzie on się schował?
Ja pierdzie. O! No nie, taki bany chłopek szedł. Oczywiście tu nikogo nie ma idealnie. Ty, snajper, weź się uspokój na tym.
No wariat, ja to czas zabijam. Jeszcze tu nie podejdzie, ty. O kurde.
Cofnijmy.
Oj, chuj.
Easy, wybejtowana. No. O kurde, <laughs> karma.
Машина один. Машина есть.
Samochód, samochód.
Mhm.
Czemu ty jesteś purple? Ej, tak nie powinno być.
No właśnie.
On coś dostał w ryj. Show knife, show knife. Nice one, nice one.